Przez ostatnie miesiące na terenie Szpitala Wojewódzkiego trwały intensywne prace modernizacyjne. Nowy wygląd zyskały trzy budynki. Obiekt numer 9 już funkcjonuje i mieści się w nim szpitalna administracja. Zakończono również gruntowny remont dwunastki. Poprzedni dyrektor lecznicy mówił, że docelowo miała tam być geriatria, później mówiło się o onkologii klinicznej, ale wszystko będzie uzależnione w tej sprawie od decyzji Narodowego Funduszu Zdrowia.
Na 12, budynku 12, to jest budynek tutaj ten parterowy. Jest to budynek już w tej chwili gotowy, będziemy go wyposażali. Przygotowaliśmy go dla szeroko pojętego pacjenta długoleżącego. Są odpowiednie pomieszczenia, są i do mycia, i do opieki, do rehabilitacji. Czemu będzie służył budynek, zależy od tego, jakie będziemy w tej chwili już mieli potrzeby i oczywiście co zechce sfinansować Narodowy Fundusz Zdrowia.
Z opóźnieniem z kolei przebiegają prace na siódemce, największym z modernizowanych obiektów.
Na samym parterze będzie rehabilitacja ambulatoryjna. Dwa następne piętra to będzie 40 łóżek rehabilitacji ogólnoustrojowej, neurologicznej, kardiologicznej. Jeśli uda nam się już jeszcze w tym roku pozyskać kontrakt na ten zakres, być może uruchomimy go właśnie w budynku 12, a gdy ten zostanie oddany, budynek numer 7, wówczas przeniesiemy się, a tu będziemy mogli prowadzić dalszą działalność. Pomimo naszych inwestycji, w których, no, tak jak wspomniałam, to jest bardzo trudny okres, tutaj Państwo, którzy zechcieli też zwrócić na to uwagę, to będzie bardzo intensywny dla nas okres. Pomimo tego, że chcemy nadal funkcjonować, chcemy, żeby wszystkie oddziały funkcjonowały, będziemy musieli troszeczkę no, ściaśnić się, relokować oddziały. Tak jak powiedziałam, będzie to bardzo trudny okres, ale cel jest jeden, żeby wreszcie szpital we Włocławku miał odpowiednie przestrzenie.
Łączny koszt tych remontów to kwota około 20 milionów złotych.